Cześć! Mamy grudzień, a to oznacza, że zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Jest to czas, w którym dekorujemy domy, spędzamy czas razem. Idąc tym tropem, przygotujemy sobie dzisiaj bardzo prostą, ale efektowną dekorację, którą możemy używać w domu bądź też na dworze. Co to będzie? Będzie to renifer. Do tego potrzebujemy kłody drewnianej, wałka okrągłego, oczywiście w średnicy takiej proporcjonalnej do wielkości naszego renifera, piły japonki, wiertła Forstnera w rozmiarze wałka oraz wiertło do drewna w celu pozostałych mocowań. To co? Zaczynamy? Zobaczcie, jak to łatwo się robi. Pierwszą czynność, którą musimy zrobić, to wyrównanie drewna, aby było proste. Następnie z drugiego kawałka docinamy głowę renifera. Kiedy mamy dociętą głowę oraz tułów, możemy przygotować miejsce na nogi i szyję. W tym celu będziemy wiercić wiertłem Forstnera, w moim przypadku FI20. Teraz z wałka FI20 wycinamy nogi. W moim przypadku będą one długie na 13 cm. W waszym to proporcjonalnie do wielkości renifera, jakiego tworzycie. Pamiętajcie tylko, aby oznaczyć sobie te nogi, żeby miały jednakową długość, a nie ciąć na oko, bo później jest tylko więcej problemów.
Kiedy mamy wszystko przygotowane, możemy wklejać nogi dla jego mościa. Kiedy nasz renifer ma już wklejone nogi, dotniemy je teraz tak, aby stał pełną stopą. Racicą? A może wałkiem? Aby stał właściwie. Czyli mierzymy sobie wysokość w najwyższym punkcie, przenosimy ten wymiar na drugą stronę i docinamy. Następnie przymierzamy szyję, wiercimy, obsadzamy. Tak samo jak z nogami. Słuchajcie, sam korpus mamy zrobiony. Pora na detale. Czyli poroże z gałązek, oczy, no i czerwony nos. Dziękuję Wam za uwagę. Zobaczcie, jak ten renifer wygląda końcowo. Jak go ozdobicie, jak wykończycie, zależy już tylko i wyłącznie od Was. Spójrzcie na mojego renifera i zobaczcie, czy takie coś pasuje Wam. Do zobaczenia w kolejnych filmach i zdrowych i pogodnych świąt. Trzymajcie się.